Hej, hej, hej! Tu Roki 197 i mamy kolejny odcinek Świata według Rokiego. I na wstępie chciałbym was bardzo przeprosić, ponieważ ten save, który zrobiłem i zamiast ostatni odcinek, że szukam chaty, to można powiedzieć, że się zaginął, o tak, zaginął. I zrobiłem nowy, taki mam domek teraz fajniutki. Tak, tutaj taka lawa jakaś w ogóle. No i dzisiaj chcę zrobić przystań. Tak, chcę zrobić przystań. Surowcami stoję tak o. Także no patrzcie, takich podstawowych surowców nie mam, ale taki redstone, którego jest teraz masa, masa ludzie. Po prostu gdzie spojrzysz redstone, ja mówię, nie, nie redstone, ja chcę wungiel, wungiel, ludzie, wungiel. Dobrze, plany są takie. Potrzebne będzie mi to drewno, to drewno i to. <clears throat> A jeszcze szkło. Tak. Mamy wszystko, co potrzebne, więc wyruszamy w wyprawę. Ta przystań będzie stała. Właśnie taka pustka. Tu mogłaby być wioska, tak to by było fajnie. Tutaj będzie stała, tak, tu będzie stała, taki genialny pomysł. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać, bo tak sobie pomyślałem, lubię te trzy surowce, to zrobię sobie z nich. No, nie mamy dyni. Poszedłbym śnieg wydobyć, byśmy bałwana zrobili, żeby pilnował. Ale trudno, to w kolejnym odcinku zrobimy bałwana. Ho, ho, ho. Dobra, teraz trzeba coś wymyślić, jak to zrobić. Dobra, tak, będzie trzeba jakoś tak. Tam będzie w środku takie zejście i w ogóle wszystko porobi się. Tu będzie trzeba zadirtować. Wracamy się pod dirt. Odcinek też długi dzisiaj nie może być, ponieważ zacząłem nagrywać portal. Już mam tam 3-4 odcinki, nie, 4-5 odcinków i nie chce mi się ich renderować, bo są długie i mi zajmują pamięć i nie mam za bardzo. I nie mam też dirtu za bardzo. Łopatka. I ciśniemy łopatą. W ogóle mogłem to potem zrobić, ale dobra. A, tak, tu będzie klocek odstępu, tu będzie wejście. A może podwójne takie będzie bardziej fajniejsze. Ho, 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 fajniejsze wejście, a wy nie macie fajniejszego wejścia. Dobra. Jak dziwny głos mi się wydaje, że mam. Dobra, dobra, dobra. Dirtujemy. Dirt. Dobra, mamy dirt i teraz możemy dumnie położyć tutaj te fajne klocki, które dalej nazwy nie umiem. Stone bricks, tak, stone bricksy możemy położyć. I to będzie takie małe okienko, żeby takie ciekawiej było. Och, co tam można zobaczyć przez okienko?
Yep. Ała. Myślałem, że mi się uda. Tak, wiecie, taki super mobilny. Wiem, tyle szkła wziął, ale szkła masz, stary, szalejesz. Ho. Ta, ta, ta. Dobra, dobra. Teraz to się przyda, tak. To się przyda, to. Teraz muszę pomyśleć, jak wejść na górę. O, to mamy. Tu mam taki... Czy ja wykorzystuję zawsze teren, jak tylko mogę. O, nie mogę wykorzystać terenu. Mam dirt. O, mamy dirt. Dirt forever i w ogóle. Fuf. No. I gitara. Nie mam pomysłu jeszcze na sufit, bo tak sobie o takie pomyślałem. Myślę, że to będzie fajnie nawet wyglądać. A zobaczmy, jak to tak mniej więcej wygląda. Moim zdaniem dość fajnie. Tylko jeszcze okno można tu jakieś zrobić małe. Żeby tak, wiecie, nie płaska ściana, tylko żeby jakieś okienko. Oho, creeper w środku się zrespił, trzeba popatrzeć przez okienko, nie? Górę może zrobimy, muszę w ogóle drzwi zrobić teraz. Drzwi, drzwi. I zrobi się jakąś ścieżkę, nie wiem, z gravelu, ten gravel pozbieram, bo mi się nie podoba w ogóle ten pokój. Tak, z czego tu? Może z desek. Deskowy, nie, tam będzie deskowa podłoga. Nie, zrobimy koblową podłogę, a z desek będzie sufit, tak. Wydamy całe półjasne drewno, tak. Nie wiem, czy jakie to jest drewno. Nie wiem, jak to drewno można nazwać, tak. Jest sosna, brzoza i co? I drewno, no. Ej, drzwi, o, jakbym zapomniał, musiałbym latać znowu dookoła. To też mi się już na razie nie przyda, więc potem sobie pójdę do lasu pozbierać drzewory. Dobra, mamy. Powinien to wszystko przygotować przed odcinkiem, ale tak to wyszło. Nie mogę też odcinka nagrać dłuższego niż bodajże 15 minut, bo pamięć nie pozwala. No. Już mamy switaśne drzwi. What the fuck? Ej, Boże, Boże, nocz, nocz, nocz. Tyle błędów w ostatecznej wersji wypuścić. Naprawdę, no kurde. Taki podstawowy błąd to jest przecież, no kurde. No jak można tak... Drzwi nie można otworzyć, no. Ja pierdolę, no. Szkoda słów, man. Ale to miejsce mi się podoba. Ja lubię takie przestrzenie, wiem wtedy, co się dzieje dookoła, nie? Góry, za każdym zakrętem może być jakiś wieśniok i w ogóle.
Jeszcze muszę nagrać z Wioksem pewne sceny. Tak, sceny. Kręcimy sobie z Minecrafta. Coś fajnego, coś fajnego, tak. Moim zdaniem to jest zajebiste po prostu. Ale zobaczymy, czy w ogóle pierwszy odcinek wyjdzie, bo coś prace stanęły po pierwszym dniu. A już w drugim dniu nic nie robiliśmy i teraz trzeci dzień. Trochę scenariusza nam zabrakło, ale damy radę, damy radę. Bo czemu nie? Damy radę. Mam jeszcze ciemne drewno, nie? Dobrze, dobrze. No, myślę, że tak jak na taką przystań, to fajnie wygląda jak na taką przystań, bo przystanie nie mają być jakieś produże, szczególnie dla jednej osoby. To z zewnątrz, jeszcze nie skończyłem, nie? Żeby tam nie było, kurwa, no zrobił sobie odcinek, walnął kwadratową chatę z kwadratowym dachem i skończył. O nie, nie, moi drodzy, ja tu jeszcze mechanizmy chcę porobić i wszystko. W ogóle najpierw miałem mechanizmy zrobić, a nie. O, ciemność się robi? Nie mówcie. To będzie smutne. Dobrze, dźwignia będzie tu. Tak. Tu zrobimy schody, ale to potem, bo tak to ja już tu próbuję. No i moją specjalizacją nie jest chowanie redstone'a. Bo jeszcze drzwi otwieram przy okazji, lightowo. To trzeba to przenieść może. To może będzie tutaj. O, i wtedy się może... Redstone idzie, dobra. Prawidłowo tak to miało wyglądać. Tak, to muszę... Znaczy, czekaj, co ja tu chcę konkretnie zrobić, bo tak trochę bez planu to kopię. Pewno muszę tu zrobić tak. Czekajcie, muszę sobie coś sprawdzić, czy to zrobił w końcu, czy nie zrobił. Mam już nawet symbole. Tak. Nie zrobił tego jednak, to słabo. To mam inny plan. Tylko ten plan będzie głupszy już, ale ten był fajniejszy, no kurde. Dalej się mówi trudno. Czy to będzie otwierane dużo... Czterema pistonami będzie moje to otwierane. Port, tak, port to się nazywa. Dokładnie.
Może jakieś pochodnie bym tu położył. Tak ciemno tu. Tak, mój plan jest taki, że tu no będzie widoczne jednak, no ale trudno, nie da się inaczej. Tak, że to będzie... No kurwa mać. Że tak. Tak, to będzie tutaj, tu stąd. Nie, źle robię, źle robię. Fu, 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 fu. Wróć, wróć, ale ja się mylę, ja nie mogę. Jeszcze co chwilę tego kilofa chowam, mam potrzebny. To musi iść przy samej ścianie. To będzie tutaj. Tak, to będzie stąd klocka zabierać. Tutaj. To jest niesymetryczne, no co kurde, to będzie musiało być tutaj. Niestety, tak wyszło. I czas się kończy, niestety. Też tak wyszło. Dobra, trochę moja perspektywa się zmieniła, ale dobra, dobra, niech będzie. Zupełnie inaczej miało wyglądać na początku, a teraz zupełnie inaczej to robię. O, whatever. Że czas, czas, czas nas goni, czas nas goni, panowie i panie. Zajebiście, jeszcze woda się wlała. Co za chujstwo. No i redstone mi pozbiera, co za chujstwo. Będzie taka podstawowa, miało to zupełnie inaczej wyglądać, no ale kurde, wyszło akurat tak. Trochę moja perspektywa nie wyszła, że tak powiem. Tak, i tu będą koblowe klocki. Tylko kurde, no zjebałem to, straszliwie to zjebałem. I się przyznaję bez bicia, że to zjebałem. Roki, Roki, coś ty narobił. Roki, Roki, coś ty narobił. Narobiłeś hałasu i zjebałeś. Będzie. Czekajcie, może to jeszcze jakoś wyjdzie. Po mojemu, ale wyjdzie. Patrzcie, nawet mechanizmu nie będzie widać, jak tak zrobię. Wiem, że to zjebałem to w ogóle. Ale patrzcie, jaki to będzie myk. Tak zrobimy. Ej, stój, bo teraz tam się woda wleje. Stop, stop, stop.
Jesteśmy tutaj. Tu jakbym zrobił. Nie, to będzie za mało. To będzie dużo za mało. To łopata, łopata. Tylko woda mi się teraz tu wleje, to muszę na razie tu położyć klocki. A, Boże, Boże, Roki, Roki, nakombinowałeś. Tylko musi niżej być. W tym miejscu akurat musi być niżej, tutaj też musi być. No teraz wyjść stąd jakoś, kurwa. Dobra. Jeszcze tu, niżej. Tak, i dzięki temu, że takie rzeczy poczyniłem, to jeszcze musi być niżej. O Boże, Boże, Roki, Roki, coś ty uczynił, kręcisz odcinek, a nic nie umiesz. Ty szatanie jeden. Tak, tak. Dobra, prądzik idzie dalej. Tak. I moja perspektywa jest dokładnie taka. O właśnie, dokładnie taka moja perspektywa jest. Tu wrzucić wodę. Tu wrzucić jeszcze wodę. Tak, żeby się nie zrobiło takie coś właśnie. I wtedy będzie gitara i to jeszcze nawet będę miał zasłonięte. Ho, ho, nawet tego nie zjebałem straszliwie, jak myślałem. Bo już nareperowałem. To jest taka bajroki, no bajroki, no kurde. Ja mam wszystko swoje i jest gitara. Tak to jest, żeby było łatwo wyjść. Dźwignia. Ten klocek dirtu się na mnie dziwnie patrzył. Dobrze. Szybko biegniemy. Chyba nie jest peaceful, ale trudno. A i tak szybko biegniemy, bo mało pamięci. Jedno wiaderko. Chcemy tylko wodę wsadzić i zarąbiście zakończyć odcinek. No taka mini, bo tutaj jest taki wypływ niby i tam w ogóle. Muszę tu gdzieś pójść, gdzie jest płycizna, bo nie chcę zjebać. Tak, dokładnie tutaj.
O, i teraz, jeżeli to otworzę. Ha, ho, ho, Rocky, you are good. No. Dobrze, w kolejnym odcinku postaram się, nie wiem, skombinować diamenty. Jak skombinuję diamenty, to wtedy zrobimy sobie stół. A jak zrobimy stół, to będziemy hardkorami, bo stół jest zajebisty, bo w tym stole można ulepszać itemy. Tak. Będziemy wtedy mogli sobie zrobić, ulepszyć kilofa i będziemy mieli błyszczące zbroje i w ogóle będzie git majonez, babcie rules i w ogóle. Zgadzacie się ze mną? Zgadzacie? No. Jeszcze zrobimy skrzynkę, do której wpakujemy 3000 łódek. Całe drewno. Nie no, szkoda drewna trochę. Tyle co tego mam. Zrobimy z tego łódeczki. No. I gitara. I będziemy mieć łódki. Ta reszta jest tak na wypadek, jakby się zepsuła jednak. Albo jakbym ją zgubił. Wiecie, jaki ja jestem, mogę ją zgubić w ogóle. Dobrze, ale póki co to koniec, więc komentujcie, subskrybujcie, czekajcie na kolejne odcinki. I dajcie łapcie w górę, łapcie w górę, man. I woman, jeżeli mnie jakakolwiek ogląda. Tak. No to dobrze, no to cześć. Ja myśleliście, że wpadnę, nie? Cześć.